Tu jest tak cicho, że ciężko zebrać myśli, bo jest tak cicho. W mieście nie jest tak cicho. Sukces to coś, co każdy chciałby mieć. Sukces to coś, do czego dąży się przez dłuższy czas, albo bardzo długi czas, ale w końcu można go osiągnąć. W końcu sukces to jest coś, co osiągamy lub nie osiągamy tylko i wyłącznie dzięki sobie. To znaczy jest tu pewnego rodzaju problem, przynajmniej dla osób wierzących, a do takich między innymi mówię, że wydaje im się, że to Pan Bóg daje im sukces lub nie. To znaczy, że jeżeli robią coś źle, to za karę Pan Bóg nie daje im sukcesu, a jeżeli są dobrymi wyznawcami, to Pan Bóg w nagrodę daje im sukces. Otóż guzik prawda. Sukces zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Sukces to tylko i wyłącznie twoja zasługa. Twoja, dlatego że jeżeli będziesz się bardzo mocno starał, jeżeli dołożysz wielu starań i wykorzystasz wszystkie talenty, które masz, swoje predyspozycje, które zdobywałeś, zdobywałaś przez długi czas, to osiągniesz sukces. Nawet w Biblii można znaleźć taki fragment, a będąc ostatnio na mszy ślubnej, jakoś przypomniało mi się to, to wesele w Kanie Galilejskiej. Zobaczcie, że Jezus tam nie robi niczego za człowieka. Jest owszem zaproszony na wesele, ale nie tworzy cudu poprzez zrobienie czegoś niewiarygodnego, co by wyręczało jego uczniów, czyli tych, którzy byli jego najbliżej. Zamienia wodę w wino. Tak, ale w jaki sposób to robi? Został poproszony o interwencję, ale to uczniowie musieli znaleźć pojemniki, tak to nazwijmy, które pewnie trzeba by uprzątnąć, nalać wody, przynieść, a w Kanie Galilejskiej, jak zapewne niektórzy z was wiedzą, o wodę wcale nie jest tak łatwo. Trzeba było tę wodę tam nalać, to było wiele litrów, później zaczerpnąć ją i zanieść staroście weselnemu. To wszystko wykonał człowiek. Bóg dopełnił jego czynów. Zatem trudno mówić, żeby to Bóg dawał nam sukces. Bóg dopełnia naszego dzieła, dopełnia naszych czynów, dopełnia naszej pracy. I jeżeli będę tylko siedział i czekał na to, aż Pan Bóg da mi sukces, to znaczy, że albo nie pojmuję właściwie Ewangelii, albo jestem po prostu głupi. Jeżeli mogę zrobić coś ze swoim życiem, to właśnie wziąć się we własne ręce. Oczywiście mogę tworzyć plan. Często słyszymy, że Pan Bóg ma plan na nasze życie. Ma, ale ten plan jest planem twórczym, planem człowieka, który jest człowiekiem pracy. Nie planem człowieka, który czeka, aż Pan Bóg zrealizuje za niego pewne rzeczy. Dlatego Boży plan, w którym e, widzę swoje życie, e, plan, który jest dostosowany dla mnie najlepiej, biorąc pod uwagę moje talenty, moje możliwości, moje pragnienia, głównie te pragnienia, których realizacja przyniesie mi radość, to jest plan, w którym ja pracuję, ja daję z siebie maksimum, a Pan Bóg dopełnia moich działań. To znaczy, że ja odnoszę sukces wraz z Bogiem, a nie, że Bóg odnosi sukces za mnie, a ja nic nie robię. Więc warto znaleźć sobie cel, warto zobaczyć, jakie mam narzędzia, jakie mam predyspozycje, jakie mam talenty, co w życiu przeżyłem, jak to wpłynęło na moje życie i na moją teraźniejszość, kim jestem, jakim jestem człowiekiem, co sprawia mi radość, to co sprawia mi przyjemność, jak to wpływa też na innych ludzi. I medytując Słowo Boże, zastanawiając się nad swoim życiem, pytając Boga o to, co mam robić, po prostu to robić, a nie tylko czekać na odpowiedź. Bo często odpowiedź przychodzi dopiero wtedy, kiedy już coś zaczynamy robić. Święty Ignacy Loyola mówi o podejmowaniu decyzji nawet e, tymczasowych, po to, aby e, poznawać poruszenia serca, które są i które odpowiadają nam, czy zmierzamy w dobrą stronę. Czyli jeżeli chcę podjąć jakąś decyzję, to nie czekam, aż Pan Bóg w jakiś cudowny sposób spowoduje, że ja będę wiedział, czy pójść w prawo, czy w lewo, tylko idę w lewo, mówię, że to jest moja decyzja, a później w sercu oczekuję potwierdzenia lub zaprzeczenia tej decyzji. To tak dla tych trochę bardziej wierzących. Warto jest znaleźć cel w swoim życiu i warto go realizować. Jeżeli wyobrażę sobie ten cel, jeżeli zrozumiem, co chcę osiągnąć i jak to ma wpływać na moje życie, to po prostu już dziś, teraz zacznę go realizować. A mówiłem już, że tu jest tak cicho?